Dobra.
Moment! Na 12 pierwsze danie.
Wykonujemy trzy dania, rozplanujcie tak czas, żeby można było podać przekąska z zespołu numer 1, przekąska z zespołu numer 2, czy tam pierwsze danie w zależności od tego, co macie, tak?
Może.
Żebyśmy się nie pogryźli.
Potem główne danie z zespołu numer 1, główne danie z zespołu numer 2, zupa, deser z zespołu numer 1, deser z zespołu numer 2.
Pytanie?
Możemy już zacząć?
To grupowe. Szef mówi, jak robi. Jest szef jest delegacji.
Deleguję zadania, tak? Czyli podział pracy.
I dlaczego mam szef?
Zastanówcie się nad tym, ile osób do czego jest potrzebnych, żeby wszyscy nie robili jednego.
Jest jak na normalna brygada. To jest danie jest szef. Ocenę jest tu i tu jest na ważnie. Okej, dziękuję. Do widzenia.